Witamy Państwa serdecznie. Dziś naszym gościem jest Pani Bożena Mazińska, dyrektor programu imigracyjnego, który działa w Centrum Polsko-Słowiańskim. Dzisiaj z naszym gościem porozmawiamy o tym, kto może skorzystać z bezpłatnych rozliczeń podatkowych, które są oferowane w Centrum Polsko-Słowiańskim. Pani Bożeno, od ilu lat Centrum pomaga bezpłatnie rozliczyć się z podatków?
Pomagamy ludziom o małych dochodach rozliczyć się z podatków już od 10 lat.
A kto był inicjatorem tej akcji? Czy to Centrum wyszło z taką inicjatywą, czy może dzięki współpracy z innymi amerykańskimi urzędami?
Urząd Podatkowy zwrócił się do Centrum Polsko-Słowiańskiego jako największej organizacji polonijnej tutaj w naszym terenie. Czy nie chcielibyśmy wejść z nimi w współpracę i właśnie zainicjować program, który nazywa się WAJTA, czyli program, który pomaga ludziom o niskich dochodach w złożeniu ich rozliczeń podatkowych.
A kto może skorzystać w tym roku z tych bezpłatnych rozliczeń podatkowych?
Aby skorzystać z tego programu WAJTA, osoba nie może mieć większego dochodu niż 65 tysięcy rocznie, nie może posiadać domu wielorodzinnego, który przynosiłby dochody, nie może też mieć prywatnego biznesu. Może to być osoba, której zarobki pochodzą z formy W2, z 1099, albo osoba jako self-employed i na przykład otrzymuje wynagrodzenie od pracodawcy cashem, też może skorzystać z naszej pomocy.
A jakie dokumenty trzeba dostarczyć do centrum, żeby móc uczestniczyć w tym programie, żeby Pani mogła pomóc rozliczyć się z podatków?
Dokumenty w zasadzie możemy powiedzieć, że takie same jak gdziekolwiek każda osoba się rozlicza. Idzie na przykład do accountant i przynosi te same dokumenty. Musi posiadać rozliczenie, powinna posiadać rozliczenie za ubiegły rok, musi przynieść nam oryginał swojej Social Security lub ITIN karty, musi posiadać photo ID, ważne, żebyśmy mogli być pewni, że osoba, która do nas przychodzi, jest tą osobą, która chce złożyć to podanie podatkowe. No i musi posiadać wszelkie dokumenty, tak jak wszędzie, z czego po prostu się chce rozliczyć. Czy to jest forma W2, czy 1099, czy cash. A jeżeli są jakieś procenty z banku, musi nam to też dostarczyć. I w zasadzie to wszystko. Później, jeśli chodzi o to, jakie jeszcze dokumenty są wymagane, wychodzi to w momencie, kiedy prowadzimy wstępną rozmowę kwalifikacyjną tej osoby. Wtedy widzimy, czy jeszcze coś nam potrzebuje donieść, czy to już wszystko jest to, co potrzebujemy.
Czy mogą się rozliczać również małżeństwa u Państwa? Czy takie rozliczenia wspólne też Państwo robicie?
Tak, oczywiście, tak.
A jak w tym roku w czasie pandemii będzie wyglądała sytuacja z rozliczeniami? Ponieważ jak wiemy, Centrum Polsko-Słowiańskie pracuje od pierwszego dnia pandemii, czyli od roku 2020, ale pracujemy za zamkniętymi drzwiami, że tak się wyrażę, czyli odbieramy telefony i udzielamy informacji telefonicznie przez internet. To jak będzie wyglądało w tym roku ta procedura rozliczeń podatkowych?
Wygląda to też podobnie jak nasza praca, jeśli na przykład chodzi o program migracyjny. Osoba dzwoni do nas, umawiamy się na appointment, odbieram od osób dokumenty, przeprowadzam z nimi tą wstępną rozmowę, robię tak zwany intake form i później przekazuję, nie ma osobistego kontaktu między osobą, która rozlicza, robi to rozliczenie podatkowe, a klientem. Dokumenty są przesyłane drogą elektroniczną do osób, które z Urzędu Podatkowego, które dokonują tych rozliczeń podatkowych i później, jeżeli to rozliczenie już jest skończone, zrobione, przesyłają z powrotem te dokumenty do mnie. Ja to drukuję i wtedy umawiam się z klientem, klient przychodzi, podpisuje i oddaję klientowi tą formę wyprintowaną, czyli dla jego rekordu.
A do kiedy w tym roku można rozliczyć się z wujkiem Samem?
A właśnie ze względu na pandemię 2 dni temu Urząd Podatkowy przedłużył okres rozliczeniowy. W tej chwili mówimy o tym, znaczy nie mówimy, tylko jest pewne, że mamy czas do złożenia naszych rozliczeń podatkowych za rok 2020 do 17 maja.
A ile osób już teraz zgłosiło się, żeby rozliczyć podatki w Centrum Polsko-Słowiańskim? Czy ta usługa cieszy się dużym powodzeniem? Jak to wygląda?
Bardzo dużym, w tym roku jeszcze chyba większym, ponieważ nawet osoby, które mają tylko dochód z emerytury czy z disability, worker compensation i które tak normalnie nie są obowiązane, żeby składać rozliczenie podatkowe, w tym roku składają, ponieważ w ten sposób mają pewność, że będzie przysłany im ten stimulus check. Dlatego mam w tej chwili już około 60 osób na liście. Ze względu na to, że okres rozliczeniowy został przedłużony do maj 17, dzwonią kolejne osoby, czy jeszcze mogą się zapisać. A przez ostatnie lata przeważnie mogliśmy pomóc między 150 a 160 rodzin o niskich dochodach w złożeniu rozliczenia podatkowego.
Rozliczało się w centrum.
Tak.
A do kiedy można jeszcze się zgłaszać do centrum, żeby przystąpić do rozliczenia podatkowego darmowego?
Jeżeli osoby są jeszcze zainteresowane, bardzo proszę o telefon, można dzwonić praktycznie jeszcze kolejne 2-3 tygodnie.
Dziękujemy bardzo za rozmowę, a Państwa zapraszamy do odwiedzania naszej strony internetowej, strony Centrum Polsko-Słowiańskiego i do klikania w zakładkę Program Imigracyjny, gdzie znajdują się wszystkie informacje dotyczące rozliczeń podatkowych. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.